Siemanko, z tej strony Michał, witam was na kolejnym odcinku. Dlaczego tak mówię? Będę mówił przez parę kolejnych odcinków. Dlatego odcinków. Dlatego, bo mam aparat na zęby i mi się po prostu na mury. Dzisiaj go pierwszy raz założyłam, więc muszę to zrozumieć. Gramy sobie w Among Usa. Oczywiście chcę być impostorem, jak zawsze. Dobra, jestem. Mm, zmienię sobie sobie kolor na czarny. No i eluwa, słuchajcie, ja jestem cały szary. O kurde, moich oczu. Opa opaskę sobie może zmienię. Słuchajcie, jestem impostorem. Jestem impostorem, słuchajcie. Nie wiem, gdzie mam wejść. O kurde. Widział mnie na wencie. Wywaliliśmy pasofisza. Ja nie mogę. A on nie jest impostorem. Nie, nie. Dobra, słuchajcie, jest gierka. Zmieniłem się w niego. O kurde. Ja nie zabiłem. Ja nie zabiłem. Pewnie na mnie zagłosują. Słuchajcie, herbatkę sobie piję. Na kogo? Gdzie Hudson? Jaki Hudson? Nie, Hudson nie. Hudson teraz nie zabił. Nario. No to głosowałem na Nario. Teraz mnie słyszycie, tak? Ej, on w ogóle. <laughs> Trzech impostorów weszło do Wenta. Ej, oni tu są.
Co to było? Widzieliście? Chłop się we mnie zamienił. Chciał się pode mnie patrzeć. Um, chciał się pode mnie patrzeć. Ja nie mogę. Co napiszę kto? Ja. Wywalił mnie! Nie ja zabiłem. Ja sobie daję na... No! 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 Daję skip. On na daję. Ale to nie ja! Znaczy, ja jestem impostorem, ale nie zabiłem! Słuchajcie, w tej gierce nikogo nie zabiłem. Nikogo, ale ścigamy w takim razie impostora. Ten impostor. Tylko nie chowaj się do wenta. O kurde. Słuchajcie, ja nie wiem, co się dzieje. Zabił typa. Gdzie są wszyscy? Tutaj? O kurde. Ja znalazł ciało. No. Dwie osoby zostały zabite, no to ja. No. Jeden impostor. I impostor! Słuchajcie, impostor znalazł. Czyli jakby nie będą podejrzewali go. To jest dobre. To prawda, był w nawigatorze. Szkoda, że nie mogę zagłosować. Zagłosował na Nestera. Nie Star. Czy są dwie? Wygra. Wygra. Wygra? To będzie jeszcze kolejna gierka. No, no to musi dać na siebie w takim razie.
Teraz jest koniec gry. Tak? Słuchajcie, nie wiem, mam czarny ekran. Mam czarny ekran. Przepraszam za przerwę. Czy tyle? Mam czarny ekran, dobra. Mm. Zainstalowałem sobie kolejną gierkę, którą miałem kiedyś. Tą gierkę miałem kiedyś. M H Q. Fajna gierka. Mm. Może wy też ją polubicie. A słuchajcie, nie wspomniałem jeszcze. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Nie wspomniałem, no bo tłumaczyłem się o aparacie. Co nie? O. Wchodzimy już w gierkę. Jak widzicie, tutaj są te pojazdy. To jest taka przebitka. Jest, słuchajcie, ładowanie. zero przecinek sześć procent. Dobra, wyłączę was. Słuchajcie, wyłączyłem was i już jest czterdzieści procent. Już dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, mamy pierwsze wyzwanie. Będzie się coś paliło najwyraźniej. Tak, pali się. I ja znam te wszystkie pojazdy i tak dalej. Słuchajcie. Zgadzam się. Ja wiem, co masz robić. Wiem. Wiem tutaj.
Listening. Got it. What's up? Roger.
Teraz tego.
What's up?
Do pomocy.
Roger.
Wiem, firma kliknąć i
What's up? Okay.
A natychmiastowo można kliknąć. I jedzie do szpitala. I misja zakończona. Muszę was wyłączyć. Słuchajcie, jest zima! Tutaj będą sobie rozbudowały czupkę. A to sobie tutaj postawię. Najwyżej muszę tutaj postawić. Drogę do tego muszę zrobić, słuchajcie. No to się. Okej, jeszcze coś mam kupić? Nie policja. Nie wiem. A ratunkowy. Ja za chwilę sobie to sam poustawiam, słuchajcie, bo mogę sam. No. Znaczy teraz tak mogę zresztą nawet. No, wszystko jest zrobione. Teraz będę miał wezwanie pierwsze. Ja mam ekspeditor. Weź jej. Ja już tu mówię, słuchajcie, grałem w tą gierkę, więc jeśli to muszę to zrobić w jedną minutę. Albo chociaż w półtora. Dobra, tu wypadł. No wiem, co mam robić. To
Understood. Listening.
i na to.
Got it.
Ty idziesz do rannego.
Okay.
Okej, tych rannych jest dużo. Dobra, słuchajcie, prawie misja wykonana. Jakiś samochód. I tego nie muszę.
Vehicle available.
Ale zaraz ze mną.
Chyba. Ale i tak dobrze. Dobra, słuchajcie, do kwatery głównej. Ok. Coś mogę kupić? Policja pewnie. Policja. Aha, to laweta. Czyli za chwilę będzie jakiś... Nie. Za chwilę, słuchajcie, jakiś wypadek samochodowy będzie. No. Oto. Dobra. Okej, wyszło. I zarobię dodatkowe pieniądze. Wypadek drogowy był. Okej, teraz nie będzie potrzebny. Z pieskiem się tu, słuchajcie, bawię. czterdzieści cztery sekundy mam to wykonać, żeby był złoty. Czyli to jest szybka misja.
Vehicle available.
No robię.
Vehicle ready.
Okej, tutaj.
On my way. Listening.
Jedziesz do człowieka.
Understood.
Muszę to zrobić czterdzieści cztery sekundy. No szybko. Szybko. Szybko.
What's up? Roger.
No, no nie zdążę. Ale na średnio, słuchajcie, zdążę. Dobra.
Vehicle ready.
I cztery sekundy się spóźniłem. No to i tak dobrze. I pod koniec odcinka, a za chwilę będzie koniec odcinka, pokażę wam mój świat. Też zgłoszę, zgłoszę się to nagranie wcześniej. To losowo uwaga. Słuchajcie, po tym mam kolejne wyzwanie. Po tym yy, za chwilę wam pokażę kolejną gierkę. Mam dwa wyzwania. Wyszukaj las. Yy, żeby się wyszukaj las.
Gdy, słuchajcie, poprowadzę was ze mną dalej jeszcze. Potem troszkę zrobimy, no wiecie. Minimalnie, no bo ja też musiałem jechać dzisiaj do tego Nazareta. Gdzieś to Mm. A nie, ja nie chcę pomocy technicznej. No to dajemy wyślij i tyle. No ładuje się to szybciej. Ja myślę, że to zrobię na złoto albo nie, na srebro. No to srebro. Najgorzej, że nie ma dwóch straży. A, jest dwóch, jest dwóch, okej. Ja wiem, jak używać. Jest dwóch, bo ja wiem, jak um, dwóch używać.
Understood. Listening. Okay. Listening.
Okej, i ten teraz.
Roger. Listening.
No to pomóż ten. Helikopter nam, słuchajcie, pomógł.
Listening. Understood.
Szybko! Zadanie, ale użyłem. Złoty. Złoty. Chodź, padnij sobie tutaj. Na dywanku? Dobra. Otrzymałem, słuchajcie, sześćset osiemdziesiąt siedem monet. Kolejne wyzwanie. To jest to wypadek drogowy. Okej. Okay. Na łóżeczko. No, sobie. Sobie się sobie, no. No, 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 no. siedemdziesiąt pięć procent. Jest platynowy jakiś. Okej, wypadek. Już wiem, że trzeba będzie wyciągać osobę.
No tak, będzie trzeba, słuchajcie, wyciągać osobę.
Vehicle ready.
Wyciągać osobę trzeba. Wyciągać osobę z auta.
What's up? Roger. What's up? Okay.
Wyciągać osobę z auta.
What's up? Roger. Listening. Roger. Listening. Listening. Okay.
No tak myślałem, słuchajcie, że trzeba wyciągać osoby z auta. Okej, jedna wyciągnięta.
What's up? Roger.
Zużyłem jeden helikopter. Teraz ty możesz auta zabierać.
Vehicle ready. Will do.
Dobra. Dobra, skończyłem poziom. Złota nagroda. Słuchajcie, wchodzimy do Minecrafta. Zostawcie łapki w górę i subskrypcję na tym kanale, a ja wam już pokazuję, co zrobiłem. Także jesteśmy w tym pomieszczeniu. No i tu są schody na dół. Idziemy na dół, a tutaj mamy no takie coś. Tutaj, słuchajcie, mamy takie coś. Tutaj mamy P dwa, tutaj klany coś, tutaj takie pomieszczenia tu będą. Tutaj mamy myszkę Google, Google Plaska, mamy kolega, a tutaj sam chłopczyk go krzyczy, kabak goga kanuga, duda duda duda, duda. A tak naprawdę, słuchajcie, tutaj mamy szkło, no tutaj dwa pomieszczenia będą, tutaj będą dwa korytarze, to będzie korytarz. No i słuchajcie co, do zobaczenia, cześć, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i polecajcie mój kanał, żeby mi to pomogło w rozwinięciu mojego kanału. A to wam też pomaga, no bo każdy by chciał dostać mamonę, kasiora. Słuchajcie, wyjdę z bazy. Ja sam się nawet gubię, ale wiem, gdzie idę. Ja jakby wiem, gdzie idę, a się gubię między tymi korytarzami. Guzik sobie nacisnę. Wyszliśmy z bazy, do zobaczenia i cześć.